Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie. Suplikacja. Jeszcze stoimy. Niech nas ogarnie łaska, Panie Twa, Duch Twój Święty niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa, Duch Twój Święty niech dotknie nas. Moi drodzy, na początku tej homilii chciałbym zrobić pewne sprostowanie odnośnie do ubiegłotygodniowej homilii, mianowicie kiedy odczytałem tę liryczną opowieść o Jimie, nazwałem ją fraszką, to było takie sua sponte, bo to rano mi to wpadło do głowy, ale później jeszcze się upewniłem tutaj ze specjalistami, że to nie jest fraszka, tak myślałem, że to nie jest fraszka. Ale już nic mi do głowy nie przychodziło, później przyszło, że to jest bardziej ballada o Jimie, bo ona jest dłuższa i taka rymowana. W każdym razie robię sprostowanie, żeby było to jasne. Ona będzie zawieszona wkrótce na Facebooku, na tym moim, tam będzie sobie można ją odczytać i odsłuchać również dla tych, którzy nie byli. Odnośnie do dzisiejszej homilii chciałbym dotknąć takie sprawy. Pierwsza to jest odnośnie do tego miłowania, to tylko taka zajawka. Proszę pamiętać, żebyście się miłowali, tak ja was umiłowałem. Owa miłość polega na zachowywaniu przykazań. Ten mnie miłuje, kto zachowuje przykazania, a miłość Pana Boga polega na tym, że jest to akt woli, proszę sobie to sobie dobrze wpisać w pamięć, jest to akt woli skierowany na dobro na dobro obiektu czy przedmiotu, wobec którego ja deklaruję miłość. Czyli jeżeli ja deklaruję miłość wobec ojczyzny, to ja swoim aktem woli podejmuję takie wysiłki, które sprawdzają się w tej dziedzinie. Jeżeli na przykład ja miałem uczennice moje w szkole baletowej, w której uczyłem religii przez 10 lat, tak, to aktem to, że one miały pasję i miłość do tego, co robiły, sprawdzało się w tym, że one, kiedy ćwiczyły na tak zwane puenty, puenty to jest stanie na tych klockach drewnianych, to trzeba mieć jasność, że to są drewniane klocki, i one stały na tych klockach drewnianych, robiły te puenty przez całe godziny. Na tym drugim piętrze tam są sale takie z lustrami. Na pierwszym jest tylko ogólnokształcący, a na drugim jest ten baletowy dział. I one z krwawionymi palcami, powiązywanymi, krwawiącymi ranami, one to ćwiczyły. Ja pytałem je, dzieci kochane, dlaczego ty to, po co? A one mi mówiły, proszę księdza, ja tak kocham taniec, że ja jestem w stanie wszystko poświęcić dla niego. I tu nie jest kwestia uczuć, tu nie jest kwestia fochów, tu nie jest kwestia tych rzeczy. To jest kwestia aktu woli skierowanego na obiekt, do którego ja deklaruję miłość. Czyli ja, deklarując miłość wobec mojej żony, znoszę jej, tutaj też sprostowanie, <laughs> 2 tygodnie czy 3 tygodnie temu powiedziałem wapory jako fochy. Później zostałem napomniany, tutaj przyszła do mnie pani, powiedziała, proszę księdza, wapory to są te fale gorąca i zimna, kiedy panie przechodzą tam te swoje zmiany. Mogą się łączyć ze zmianami nastroju, ale nie należy nazywać waporami fochów. Więc prostuję, mówię, kiedy są jakieś tam trudniejsze momenty, lepsze momenty, albo pan ma też lepsze bądź gorsze chwile i znoszę te jego takie zachowania, takie czy inne, jakieś takie nieprzyjemne. I to jest pewien akt woli, który jest skierowany na dobro tego człowieka. Tak? Ja go obdarowuję tym, co jest we mnie najlepsze, ponieważ deklaruję wobec niego miłość. I podobnie jest z Panem Bogiem. Tak pomału do tego dochodzę, że ja deklarując miłość wobec Pana Boga, to się sprawdza w przestrzeganiu przykazań pierwsze, ale również się przejawia w tym, o czym chciałbym odnieść się do tego pierwszego czytania. Otóż <clears throat> tam mamy taką tę opowieść o Korneliuszu. Ten Korneliusz, który jest poganinem, który jest dowódcą straży rzymskiej włoskiej. I kiedy czytamy to z 10 rozdziału Dziejów Apostolskich, dziś tego nie było w lekcji, ale na początku tego rozdziału jest napisane, że on był właśnie tym dowódcą straży rzymskiej, tej oddziału włoskiego i jest napisane, że był Dawał hojne jałmużny ludowi i modlił się do Boga. Ja wam przypominam te elementy trzy z Wielkiego Postu, jeśli chodzi o podstawowe ścieżki dochodzenia do Pana Boga. Proszę mi powiedzieć, proszę się przypomnieć sobie, jakie one są. Post, modlitwa, jałmużna. Tak? Post, piątek, proszę Państwa, bezmięsny. Już nie wspomnę, żebyście tam w środę i w piątek i w sobotę tam nie jechali na wodzie i chlebie, czy tam na jakimś... Tylko, co wam na pewno byłoby dobre na oczyszczenie organizmu, to już pomijam kwestię. Ach, tak, te toksyny, tam te wszystkie te złogi, tam te wszystkie, te jak one są, te pomarańcza, taka, to się nazywa tam, no, celulit, tak, no to wszystkie te rzeczy, tak? No więc to już pomijam w ogóle zupełnie te kwestie. Ale powiedzmy, no ten piątek, no post, modlitwa, jałmużna. Więc mamy tutaj u Korneliusza mamy post, proszę, mamy modlitwę i jałmużnę. Hojne jałmużny, pamiętajcie, jałmużna gładzi wiele grzechów. Im ja jestem bardziej szczodry, tym bardziej Pan Bóg patrzy na mnie łaskawym okiem i też będzie mi więcej dawał, ponieważ nie jestem obstrukcyjny. Tak? To mówił ksiądz Bozowski na tych takich sławnych homiletach na krakowskim przedmieściu u Wizytek. Nie wiem, ksiądz Andrzej pamięta? Bozowskiego. Bozowski był takim, który mówił tak, że człowiek jest jak rura przepustowa. I Pan Bóg daje mu łaski, im bardziej jesteś przepustowy, tym bardziej więcej ci będzie dawał. A im bardziej jesteś obstrukcyjny i kontracujesz w sobie i zamykasz w sobie, tym mniej ci będzie dawał. Będzie ci zakręcał kurek. Więc modlitwa post jałmużna. I ten Korneliusz jest tym takim właśnie, tym człowiekiem, który ma w sobie tę sposobność powodującą, że Pan Bóg wziął go tam z tym Piotrem i tam ta cała ta historia, że dał mu tę łaskę Ducha Świętego, wypełnił go i tak dalej, i tak dalej. Całą homilię chciałem zacząć w ogóle od tego, że święty Paweł mówi w drugim liście do Koryntian w 4 rozdziale, że przechowujemy ten skarb w glinianych naczyniach. Wyobraźcie sobie butelkę, naczynie, w którym Pan Bóg chce wlać nam wszystkie łaski, które potrzebne są na przykład do tego właśnie miłowania, bo to jest akt woli, to jest pewien, my sami siebie nie potrafimy miłować. Możemy miłować tylko na tyle, na ile jesteśmy wypełnieni miłością Bożą, jesteśmy gotowi do tej ofiary, o której powiedziałem na wstępie. I można to zrobić dobrowolnie, tak jak to robi Korneliusz, czyli post, modlitwa jałmużna, czyli odkręcam kurek sam i pozwalam, żeby mi tam Pan Bóg wpuścił te łaski, które są potrzebne, ale czasami może być tak, że ten kurek jest zakręcony. I może być tak, że Pan Bóg będzie chciał mi pomóc, Nawet jeśli ja go zakręciłem, go tam zalakowałem i tam trzymam go, po prostu jestem pusty, ale nie trzymam i nie pozwalam się wypełnić, ponieważ tam kombinuję na wszystkie swoje sposoby, że może się jakoś inaczej wypełnię, bo jak będę oglądał telewizję i będę prezesem, i będę miał Mercedesa i szubę z Norekto, to będę wtedy wypełniony. A okazuje się, że to w ogóle nie wypełnia, absolutnie, wręcz przeciwnie, częstokroć jeszcze bardziej wypróżnia. Opróżnia, powiedziałbym, z takiej szlachetności serca, z tej miłości. Ale Pan Bóg może zastosować taki środek, który jest, powiedziałbym, środkiem zaradczym. Środek zaradczy polega na tym, że człowiek może w ten sposób być po prostu być na mylnej drodze, tak jak to zrobił z Pawłem. Pamiętacie, Szaweł jedzie do Damaszku, jest przekonany, że to, co robi, jest słuszne i prześladuje Kościół. W pewnym momencie Pan Bóg go zrzuca, Pan Jezus go zrzuca z tego konia, on go oślepia, mówi: Pawle, Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? To jest pewien rodzaj zdarzenia, które jest gwałtowne, które wywraca moją rzeczywistość do góry nogami. To jest odkręcenie kurka w taki sposób, powiedziałbym, zewnętrzny, może nie chcę powiedzieć przemocowy, no ale powiedziałbym, no Pan Bóg ma takie swoje sposoby. I może być tak, że zdarzenie trudne, które dzisiaj wydaje mi się trudne i jest krzyżujące, jest po prostu przecinające mnie w pół. Dzisiaj to czytałem u Sarah Young, którą wam polecałem. Z dzisiejszego dnia jest to stwierdzenie, żeby siebie tak surowo nie traktować i pamiętać, że nawet twoje grzechy, czy twoje nawet błędy, które popełniasz, normalną rzeczą jest, że je popełniasz, to ja jestem w stanie z tego utkać najpiękniejszą tkaninę, jakiej ty sobie nie jesteś w stanie wyobrazić. Tylko jest kwestia taka, żeby pozwolić sobie na to, że nawet jeśli dotyka mnie zdarzenie trudne, bolesne, żeby pozwolić się napełnić. I tutaj przestroga. Może być tak, że zdarzenie jest trudne, ale ja go nie przyjmuję. I tu mi się przypomina taka historia, którą wyczytałem w Spragnionych Duszach. To jest taka książka o duszach czyśćcowych. A prawie praktycznie to chyba Biały Kruk, ale tam jest taka historia. Jedna siostra zakonna opowiada, jak miała wuja chyba, to było chyba jej stryj czy ktoś. Był trudny, powiedzmy, kolokwialnie rzecz mówiąc, trudny charakter. I wuj, opresyjny, zachorował. Jak zachorował, to jeszcze wszyscy, którzy się koło niego kręcili, jeszcze bardziej, za przeproszeniem, jeszcze był bardziej opresyjny i bardziej uciążliwy, nieprzyjemny dla otoczenia, no po prostu, no, ciężki. Umarł. I ta siostra zakonna, to była chyba jego siostrzenica, czy jakaś, nie pamiętam tych koligacji, przyszedł do niej jako dusza czyśćcowa. Ze zwłok. Szary, przecięty paroksyzmem bólu i cierpienia. I przychodził i powiedział do niej tak, parafrazuję, że jest w czyśćcu, to, co przechodzi, to jest po prostu horrendum.
I że Pan Bóg dał mu łaskę w postaci tej choroby, żeby oczyścił te swoje złogi, te swoje zaszłości duchowe, te swoje wszystkie debety życiowe, powiedziałbym, tak je nazwał, a on tego nie przyjął. Co więcej, pogrążył, odrzucając tę łaskę, czyli ten odkręcony mocą Bożą kurek, żeby być napełnionym mocą łaską, odrzucił to, zakleił, zawarował, zalakował i nie pozwolił się wypełnić. I może być tak, że ja dotykany trudnym doświadczeniem mogę pomstować na Pana Boga, mogę pomstować na cały świat, mogę pomstować, być sfrustrowany, być, że tak powiem, no, jeszcze bardziej uciążliwy dla otoczenia, nie zastanawiając się nad tym, co mi Pan Bóg przez to chce powiedzieć. Że chce mnie w jakiś sposób wypełnić, nie rozumiem dlaczego w ten sposób, ale przyjmuję to, że On wie najlepiej. I kiedy wielokrotnie wam o tym mówiłem, powtórzę to jeszcze raz. Kiedy przychodzi na mnie taki moment trudny, bolesny, krzyżujący, biorę 45 Izajasza. Chyba to jest 8 albo 7 werset. Tam Izajasz mówi tak. Pan Bóg przez Izajasza mówi tak. Ja stwarzam ciemności, ja stwarzam jutrzenkę. Ja daję pomyślność i ja daję niedolę. To wszystko do mnie należy. Jak już czuję, że takie jest ciśnienie, że to biorę tego Izajasza i wiem, że wiesz, co robisz. Nie rozumiem bólu, który przeżywam, nie rozumiem cierpienia, które przeżywam, rozumiem, że ono ma charakter oczyszczający dla mnie, nie chcę tej łaski zmarnować, ale pomóż mi, żebym ja to wytrzymał. Bo oczywiście łatwiej jest samemu to zrobić, kiedy się ma tak co Korneliusz daje jałmużnę, post i ta modlitwa, bo to jest pewien rodzaj naturalny, powiedziałbym, takiej skłonności tej duchowej, kiedy ja pozwalam się wypełniać, ale czasami Pan Bóg przychodzi z taką łaską trudną, bolesną, której chce oczyszczenia takich, powiedziałbym, bardziej dogłębnych. I ono niestety dokonuje się przez cierpienie. Jeżeli ja to cierpienie odrzucę, to może być tak, że tak, się sfrustruję, że będę właśnie taki zgorzkniały, że będę taki nieprzyjemny dla otoczenia, bo to z reguły idzie w parze, a jednocześnie marnuję łaskę taką, którą Pan Bóg gdzieś dla mnie planuje po to, żebym kiedy stanę na sądzie jednostkowym, żebym zobaczył, że przynajmniej ta część złogów jest oczyszczona. Jesteśmy wszyscy takimi naczyniami. I wszyscy jesteśmy poddani pod to, żeby być wypełnionym tym Duchem Świętym i łaską, która z tego płynie. Tylko pytanie jest, jak my z tym współpracujemy. I zawsze się trzeba pytać, czego Pan Bóg ode mnie chce i najlepiej prosić się o modlitwę dla siebie, to o to, żeby się spełniła Twoja wola w moim życiu, ponieważ Pan Bóg wie najlepiej, co jest dla mnie optymalne.